W sobotę dwudziestego trzeciego lipca na plac Jana Pawła drugiego w Pruszkowie powrócił znany i lubiany koncert do północy. Wieczór otworzył zespół Face to Face Duo, czyli porządna dawka akordeonowej muzyki w wykonaniu Pawła Janasa i Bartosza Kołsuta. Publiczność mogła wysłuchać takich utworów jak Englishman in New York Stinga czy W grocie Króla Gór Edwarda Griega. Kolejną artystką na scenie była legendarna Edyta Gepert w towarzystwie zespołu Wazi. W specjalnie przygotowanym repertuarze nie zabrakło prawdziwych perełek piosenki literackiej. Na finał koncertu do północy zaplanowano występ Kuby Badacha, wszechstronnego muzyka, który tego wieczoru zaprezentował własne aranżacje utworów Andrzeja Załuchy. Jego droga artystyczna z legendą muzyki jazzowo-soulowej splotła się w latach osiemdziesiątych, gdy jako młody, dwunastoletni adept nauk muzycznych trafił pod skrzydła najlepszych polskich muzyków. Był wśród nich Andrzej Załucha.
Po latach wydawało się zasadne, żeby nagrać płytę, która y, będzie oddawała hołd temu wielkiemu wokaliście i która w założeniu miała sprowokować poniekąd młodych słuchaczy do tego, żeby sięgnęli do oryginałów, ponieważ my na tej płycie z Jackiem Piskorzem zamieściliśmy nasze interpretacje tych utworów, często bardzo odbiegające od oryginałów, ale to właśnie dosyć przewrotnie sprowokowało młodych ludzi do szperania w otchłaniach internetu i dzięki temu poznają piosenki Andrzeja Załuchy i sięgają albo do jego repertuaru w jego wersjach, albo w naszych wersjach i to jest świetne.
Co słychać, mister Blue? A pan dawno nie był tu. Jak miło widzieć pana. Widocznie przyszedł pan, aby wykonać plan, plan roczny zasmucania.
Mimo symbolicznej nazwy koncertu do północy, muzyczna uczta dla pruszkowskiej publiczności przekroczyła godzinę dwudziestą czwartą, a plac Jana Pawła drugiego do końca był zapełniony po brzegi. Bez wątpienia wydarzenie z powodzeniem wpisało się na stałe w kalendarz pruszkowskich wydarzeń muzycznych. Kolejny koncert do północy już za rok. Do obejrzenia dłuższej rozmowy z Kubą Badachem na temat zaprezentowanego w Pruszkowie repertuaru zapraszamy po wiadomościach sportowych.